Kolejny mecz Czarnych Panter i kolejny sprawdzian zmian wprowadzonych przez trenera Damiana Kiełbasę. Mimo dużo lepszej gry niż w poprzednich sezonach nie idą za tym gole, a dwa ostatnie spotkania pomimo przewagi naszych hokeistów zakończyły się porażką. Przeciwko Imperator Trzyniec Pantery wychodzą z tymi samymi założeniami taktycznymi, które jak się okazuje dosyć szybko się sprawdzają i już w trzeciej minucie pierwszej tercji Marcin Słama umieszcza krążek w bramce. Niestety odpowiedź gospodarzy przychodzi w dwunastej minucie, a gola na remis strzela Jan Uherek. Kontra z naszej strony jest natychmiastowa i w tej samej minucie Zbigniew Półtorak aplikuje Czechom gola na dwa do jednego. Nie mija minuta i Marcin Słama po raz kolejny pokonuje bramkarza gospodarzy. W drugiej tercji sposób gry obu drużyn nie zmienia się, ale w tej części meczu nie oglądamy żadnych bramek. Wydaje się, że ostatnia tercja to już spokojne dowiezienie rezultatu z tablicy do końca spotkania. Niestety w trzydziestej drugiej, a później w trzydziestej ósmej minucie Leszek Słonka zmuszony jest wyjmować krążek z siatki i na tablicy pojawia się wynik remisowy. O ostatniej części hokejowego pojedynku można powiedzieć jedno. Niewykorzystane szanse się mszczą. Mieliśmy kilka sytuacji sam na sam z bramkarzem, niestety krążek nie znalazł się tam, gdzie chcieliby nasi kibice. O wyniku zadecydowały karne i tutaj więcej zimnej krwi zachowali nasi hokeiści i ostatecznie to oni z czesko-cieszyńskiej hali wyjechali na tarczy.
No ja się cieszę, że tak się to skończyło, ale e, należy się chłopakom, bo te treningi, co mamy teraz, no, wiedzą, że w dobrym kierunku idziemy i po prostu kolejny raz się powtórzę, no, w, e, sytuacje niestrzelone, no, sam na sam, mnóstwo. Trzeba to wygrać po prostu w regulamin czasie, ale w regulaminowym czasie gry, ale należało się chłopakom i to zwycięstwo też dziś jest bardzo ważne, e, żeby się moralnie i psychicznie podbudować pod następne mecze, a, a co jeszcze najważniejsze, no przed turniejem w sobotę, gdzie jest ważny turniej dla nas. Nie? E, ja zapraszam wszystkich kibiców w imieniu Czarnych Panter. E, ta gra jest naprawdę teraz już i będzie w sobotę już e, bardzo dobra. E, pozwolę sobie powiedzieć, że zagram jeszcze ja i kolega jeszcze Wojtek Maciejczyk. I powiem jedno, no chcemy ten turniej wygrać. Zapraszam.
No w dzisiejszym meczu, to co już trener wspomniał, były chyba trzy sytuacje sam na sam niestrzelone. Gdyby te bramki padły, no to moglibyśmy sobie spokojnie siedzieć na ławce i nie przeżywać takich emocji, takich nerwów pod koniec spotkania.
Cieszy to, że chłopaki jednak w karnych pokazali charakter i, i Marcin, który dzisiaj w, w meczu zmarnował sytuację, pokazał, że jednak potrafi strzelać i to rokuje na, na przyszłość. Także myślę, że każdy mecz będzie coraz lepszy. Ja tak mówiłem, że drużyna dzisiejsza ostatnio nie wygrała przypadkowo meczu, chociaż jest tam niżej w tabeli, była niżej od nas później po ostatniej kolejce, ale oni naprawdę pokazali dzisiaj, grali cierpliwie, Myśmy też pokazali jednak charakter i cieszę się bardzo i dziękuję drużynie za wszystko.
Za tydzień zawodnicy Czarnych Panter pauzują, jest więc okazja do treningu strzeleckiego. Po raz kolejny na lodowisku w czeskim Cieszynie zobaczymy polskich hokeistów ósmego listopada. O godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści o punkty powalczymy z liderem rozgrywek H C Kozubowa. Zapowiada się piękne i ciekawe widowisko. Zapraszamy kibiców do dopingowania naszej jedynej drużynie hokeja na lodzie. Wstęp na wszystkie mecze jest bezpłatny, a na miejscu czynny jest bogato zaopatrzony bufet. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego O X kropka P L Przemysław Lose.